Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj kontynuujemy nasz challenge bez otwierania skrzynek. Gra z nami dzisiaj Ognisty Wilk. Zaczynamy sobie od duo. U niego na kanale też się pewnie pojawi odcinek.
You can take my Lambo.
Ja już jeden spaliłem tutaj, jak to się nazywa, jedną mapkę wcześniej, jedną rozgrywkę, ponieważ mi padł ten...
I'll put on a tight show. You sure you can handle? We be faster than Django.
Bateria mi padła w, w aparacie i, i musiałem zacząć teraz od nowa.
You can take my Lambo.
Nagraliśmy tam niezbyt udany mecz
I'll put on a tight show. You sure you can handle?
na klejnotach.
We be faster than Django.
Mam nadzieję, że teraz pójdzie dużo lepiej.
Can't stop, won't stop. Can't stop, won't stop.
Trochę dziwnie się tak przestawić z, telef- z telefonu na komputer, z komputera na telefon, bo dzisiaj nagrywałem trochę tutaj, trochę, trochę na telefonie, trochę na komputerze, trochę na BlueStacku, trochę... O Jezu, co tu się dzieje?
You sure you can handle?
Dobra, nie będę tego brał.
You can take my Lambo. I'll put on a tight show.
Uciekaj, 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 uciekamy, uciekamy, uciekamy.
You sure you can handle?
Tutaj, tu. O Jezu, Wi-Fi jeszcze. Nie, nie.
We be faster than Django.
Nie teraz. O Jezu. Bum. Trzeci. Trzecia drużyna. No, plus trzy. Lecimy dalej, dobra.
Can't stop, won't stop.
Lecimy dalej. Druga runda.
Can't stop. Can't stop.
Na tą chwilę męczę Shelly. Chcę ją wbić jak naj, naj, najwięcej będę potrafił.
Can't stop.
Będzie chociaż trudno wbić dwadzieścia rangi na mocy jeden. Ale zobaczymy. Później zmienimy sobie na drugą postać, chyba że będę miał dosyć tej szelki. Bo też tak może być. Tutaj jest challenge nie jedną postacią, tylko challenge, że nie otwierać yy, skrzynek. Plus dziewięć, dobra. No i ładnie teraz poszło. A co mi z tego i tak nie mogę otworzyć skrzynek. Dobra, lecimy drugi raz. A trzeci.
O, na środku jest dużo skrzyneczek. Może na środek, na środek. Myślę, że na środek. Wchodźcie, wchodźcie też na kanał Ognistego Wilka, zobaczcie, co nagrywałem w kom-, on nagrywa. W komentarzu będzie link do jego kanału. No nie. Zebrał wszystkie dziady. A to jest pan P. No pierwszy raz mi się, pierwszy raz gram przeciwko panu P. Wcześniej mnie nie zdarzyło mi się go spotkać. O nie. Nie goni mnie ten pingwin. Sio mi tu. Pan z panem P pewnie. No, co ja robię? No idzie ten pingwin. Idzie. No jeszcze Elka. O, ciężko będzie. A nie. A to czemu tam? Aha, dobra. Pan P zginął, ale zostały jego, jego małe pingwiny, które atakowały. Jest Spike. Mm, bardzo bym chciał wylosować Spike'a, kurczę. Mam nadzieję, że chociaż na tym koncie mi się uda. Ale to później, jak nazbieram trochę więcej skrzynek, będziemy otwierać, zrobimy jakiś duży op-, opening, opening. Taki na, no, na bardzo dużo skrzynek, nie na sto. Chciałbym na więcej. dwieście, trzysta, czterysta, pięćset. Ciekawe ile się da. W ogóle piszcie w komentarzach, jaki był największy opening w polskim YouTube. Ile to było skrzynek. Ktoś wie? No, zaraz mi tu zjedzie ten Karol. Dobra, idziemy szukać jakichś skrzynek, które gdzieś tutaj mogą leżeć. Nie ma nic. Dobra, jest już. Ognisty wilk, jesteś, dobra. Dobra, to idziemy na, razem, nie będziemy się rozdzielać. Trzy drużyny zostały, tylko że mamy mało. O, nie ma się co pchać. Nie, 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 nie idziemy tam, nie idziemy tam. Nie, nie, nie. Może pójdziemy sobie tu do góry. O, tutaj jest już, o, widzę, że tu ich zabija. No, tu mamy tego, El Primo. No, ale szans raczej, no, nie mamy. Za dużo mieli power cubesów, żeby można było to wygrać.
Dobra, gdzie są skrzynki? Dobra, są trzy. Dobra, trzy power cubesy. Już mamy. O, nie ma już pana pingwinka. Dobra, jest kolejna. To na dole będzie ciężko, no już no, o nie. Nie, nie. O nie. Nie, wiedziałem, że zginę. Biła bardzo daleki zasięg. Bardzo daleki. Tu siedzą gdzieś w krzaciorach. Tam jest. Nie, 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 nie. B, da, jak najdalej od B. Tam jest pingwin. Dobra, tak, pójdziemy naokoło sobie. Góra, chodź, chodź, góra, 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 pójdziemy tu. Gdzie oni tu siedzą? No, tu jest pan Mortis. A nie ściągnął go. Pokitrali tych wszystkich krzaciorach. A, mogłem nie iść. Mogłem nie iść, mogłem nie iść. No i zagramy sobie ostatnią rundę. Ile mamy? sto siedemdziesiąt sześć. Ale mam podwójną imprezę żetonów. Więc warto też skorzystać z tej opcji. A pewnie to będzie tylko do, do rana. Dawaj, dawaj, dawaj.
Mam jakieś tu skrzynie? Nie. O, jest jakaś jedna. Jedna skrzynia jest. Dawaj, Szelka, dawaj. No idziesz, idziesz, idziesz. Gdzie jesteś tam ognisty? Tu jesteś, dobra. O, pingwin jest. O Jezu, jeszcze ten się tutaj. No ten, no mocny jest ten dziad. Nie, nie. Ja znowu trzeci, znowu trzeci. Szelka ranga jedenasta. Myślę, że możesz zmienić na coś innego, kolego. Tylko co ty tu masz jeszcze fajnego? O, dobra, właśnie. Może być. Tak, może być jak najbardziej. Ośmiobitowiec. Gdzie tu mamy skrzynię do góry? No już zbite, zaraz będzie ładnie. Dobra, pierwsza. Tu są cztery. Tylko ile weźmiemy? Bo to jest B. Albo to wziąć. Ona zebrała wszystko. Nie, zginęła. Na środku się pojawiła. Ach. Mamy trzy. Znaczy on ma teraz trzy. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Dobra, panie tego. Max, kurde, szybki jest dziad. Nie, Max i B, nie, to jest źle. Lepiej tu pójdziemy gdzieś tutaj, tak, tak. Nie, no znowu B, same B. Ja nie lubię grać przeciwko B. Dużo zabiera strasznie. No właśnie. No. No. Nie, już mam, po mnie, po mnie. Wiedziałem, Max za szybki. Dobra, kończymy dzisiejszy odcinek. Minus jeden, przegraną. Ile mam pucharów? Na naszym challenge'u pucharów. Pucharu. Skrzynek. Nie otwieraj skrzynek. Bez skrzynek. Dobra, sto siedemdziesiąt osiem. Dobra, to na razie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Elo.